Czwórka dba o wizerunek, żyje głęboko i czuje intensywnie. Ma wrażenie, że czegoś brakuje, by było idealnie. Piękno jej duszy to nadawanie uczuciom sensu i zamienianie ich w twórczość. Trójka ma dar zmieniania marzeń w działanie. Potrafi świetnie osiągać zadania i cele w celu odniesienia sukcesu. Ale jej światło świeci najmocniej, gdy pozwala sobie być autentyczna, nie tylko skuteczna. Dwójka to serce pełne troski. Potrafi dostrzec potrzeby i uczucia innych ludzi jak nikt inny. A jej rozwój zaczyna się wtedy, gdy z tą samą czułością potrafi spojrzeć na siebie. Jedynka widzi świat takim, jakim mógłby być. Jej siła tkwi w uczciwości i pasji do ulepszania. Gdy odpuszcza krytykę, staje się przykładem prawdziwej inspiracji.